To był inny remis niż ten w Holandii. W Rotterdamie to był maks, a dzisiaj minimum. W taki właśnie, niezwykle wymowny i dosadny sposób, kapitan reprezentacji Polski, Robert Lewandowski, podsumował fascynujący, pełen walki, ale i niedosytu, piątkowy wieczór na P G E Narodowym w Warszawie. Biało-czerwoni, w swoim przedostatnim meczu eliminacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, po raz kolejny postawili się gigantowi europejskiego futbolu i zremisowali z Holandią jeden jeden. Ale w przeciwieństwie do cudem wywalczonego punktu w Rotterdamie, tym razem to Polacy byli drużyną lepszą, to oni stworzyli klarowniejsze sytuacje i to oni, po ostatnim gwizdku sędziego, mieli pełne prawo czuć złość i niedosyt. Robert Lewandowski, choć tym razem sam nie zdobył bramki, był jednym z absolutnych bohaterów tego spotkania. To jego genialna, otwierająca asysta przy trafieniu Jakuba Kamińskiego dała nam prowadzenie, a jego tytaniczna praca w ofensywie i defensywie była fundamentem, na którym oparła się cała drużyna. Kapitan biało-czerwonych w pomeczowej rozmowie z T V P Sport na chłodno ocenił to, co wydarzyło się w Warszawie, nie ukrywając, że choć cieszy się z postępu, to czuje, że można było ugrać znacznie więcej. Spotkanie Polski z Holandią jeszcze przed pierwszym gwizdkiem wzbudzało gigantyczne emocje. To był pierwszy, prawdziwy test charakteru dla odmienionej kadry Jana Urbana na własnym stadionie, przed pełnymi trybunami P G E Narodowego. Pamiętaliśmy wrześniowy cud w Rotterdamie, gdzie zremisowaliśmy jeden jeden po heroicznym boju, ale teraz stawka była inna. Chodziło o udowodnienie, że tamten wynik nie był przypadkiem, a początkiem czegoś nowego. I Polacy udowodnili to z nawiązką. Tuż przed przerwą, w czterdziestym trzeciej minucie, po fantastycznej kontrze i genialnym, prostopadłym podaniu Roberta Lewandowskiego, Jakub Kamiński w sytuacji sam na sam pokonał bramkarza Oranje. Prowadziliśmy jeden zero. Niestety, radość nie trwała długo. Tuż po zmianie stron, już w czterdziestym siódmej minucie, do wyrównania doprowadził Memphis Depay, który dobił obroniony przez Kamila Grabarę strzał. Mimo ambitnej gry z obu stron, wynik nie uległ już zmianie i spotkanie zakończyło się remisem jeden jeden. Od pierwszej minuty na murawie mogliśmy oglądać Roberta Lewandowskiego. Kapitan, choć nie powiększył swojego imponującego dorobku strzeleckiego, rozegrał mecz niemal kompletny. Był pierwszym obrońcą, walczył w powietrzu z Virgilem van Dijkiem i Jurrienem Timberem, a co najważniejsze, zaliczył przepiękną asystę klasy światowej przy trafieniu Jakuba Kamińskiego. Po ostatnim gwizdku, w rozmowie z T V P Sport, na chłodno ocenił to, co wydarzyło się na boisku, podkreślając ogrom pracy, jaki cały zespół musiał włożyć w ten wynik. Trochę tej mozolnej pracy trzeba było wykonać. Cieszę się, bo asysta dla napastnika też jest ważna, szczególnie w takim meczu. Stworzyliśmy parę sytuacji, sam miałem jedną. Fajnie graliśmy skrzydłami, może brakowało czasami wrzutki czy lepszego przyjęcia. Broniliśmy konsekwentnie, ocenił kapitan.
W tej wypowiedzi napastnika Barcelony dało się jednak wyczuć wyraźny, lekki niedosyt. I trudno mu się dziwić. Polacy, w piątkowy wieczór, stworzyli sobie znacznie więcej klarownych, niemal stuprocentowych sytuacji niż faworyzowani Holendrzy. Wystarczy wspomnieć koszmarne pudło Nikoli Zalewskiego z piątego metra na samym początku meczu, czy instynktowną, genialną interwencję Barta Verbruggena po strzale samego Lewandowskiego z bliskiej odległości już w drugiej połowie. O jedną klarowną sytuację więcej miał też Michał Skóraś, którego strzał w końcówce obronił bramkarz. Holendrzy, mimo że przez długie minuty posiadali przytłaczającą przewagę w posiadaniu piłki, tak naprawdę nie stworzyli sobie niemal żadnej stuprocentowej okazji, poza tą, która przyniosła im wyrównującą bramkę. Lewandowski, zapytany wprost o to uczucie niedosytu, nie zamierzał ukrywać, że ten remis, choć cenny, ma zupełnie inny smak niż ten wywalczony we wrześniu. Chcieliśmy zrobić krok do przodu, to znaczy kiedy mieliśmy już piłkę, to dłużej nią pograć i starać się stwarzać sytuację. Czy czuję niedosyt? Zawsze można tak powiedzieć. Był to inny remis niż ten w Holandii. W Rotterdamie to był maks, a dzisiaj minimum, które mogliśmy wyciągnąć, stwierdził bez wahania kapitan. To jest zdanie, które perfekcyjnie pokazuje, jak gigantyczną zmianę mentalną i jakościową przeszła ta reprezentacja w ciągu zaledwie kilku miesięcy. We wrześniu cieszyliśmy się z punktu jak ze zwycięstwa. Dziś remisujemy z tym samym rywalem i czujemy złość, bo byliśmy po prostu lepsi i zasłużyliśmy na pełną pulę. Kapitan nie szczędził również ciepłych słów pod adresem selekcjonera Jana Urbana. To właśnie jego przyjście odmieniło oblicze tej kadry, przywróciło spokój i, co najważniejsze, wiarę w sensowny plan taktyczny. Wydaje mi się, że już w pierwszym meczu z Holandią te założenia, które trener nam przekazał, pokazały, że mają one sens. Myślę, że trener Urban i cały sztab przygotowują nas bardzo dobrze do meczów, pokazują nie tylko to, jak się bronić, ale też gdzie możemy być groźni w ataku. Mam nadzieję, że ta kadra będzie się rozwijać, powiedział Lewandowski. To jest gigantyczne wotum zaufania i potwierdzenie tego, o czym mówili już wcześniej inni kadrowicze, jak choćby Piotr Zieliński. Po miesiącach chaosu, w szatni znów zapanowała jedność i pełne zaufanie do myśli szkoleniowej trenera. Mimo niedosytu, Lewandowski zakończył rozmowę w optymistycznym tonie, podkreślając, że drużyna jest na właściwej drodze i wykonuje swoje zadania krok po kroku. Mamy cel przed sobą. Wydaje mi się, że z uśmiechem możemy wrócić dziś do hotelu i przygotowywać się do kolejnego meczu, oznajmił. Dla nas to był mecz, który miał nam pokazać, że zrobiliśmy kolejny krok w naszej grze. Jest to krok bez kropki na i, dodał na koniec, jeszcze raz podkreślając, że zwycięstwo było na wyciągnięcie ręki. Po tym cennym remisie Polacy w tabeli grupy G zajmują drugie miejsce z dorobkiem czternastu punktów. Do zakończenia eliminacji pozostał nam już tylko jeden, ostatni mecz, wyjazdowe starcie z Maltą.
To spotkanie odbędzie się w najbliższy poniedziałek, siedemnastego listopada, o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Będzie to idealna okazja, by postawić tę kropkę nad i, o której mówił kapitan, przypieczętować drugie miejsce w grupie i z optymizmem zacząć wielkie odliczanie do marcowych baraży.